Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej podróży. Cieszę się, że jesteście ze mną. Nowych widzów zachęcam do subskrybowania kanału Krzysztof Fidler Podróże dla pasji. Przy pisaniu scenariusza do tej historii zdałem sobie sprawę, że dzisiejsza opowieść jest nie tylko faktem historycznym. Postaram się pokazać Wam, jak mocno jeden pomnik potrafi połączyć kilka pokoleń ludzi. Ten żelazny kolos, choć bez liter, to wielki napis jak na Westerplatte, nigdy więcej wojny. T trzydzieści cztery, niemy świadek tamtych wydarzeń, dla mnie był miejscem zabawy jako dziecko. Wchodziliśmy na niego, a zabawa w wojnę nabierała innego wymiaru. Z biegiem lat przybywało wiosen, a czołg stał się miejscem, gdzie na randkę przyprowadzało się swoje pierwsze miłości. A w mroźne sylwestrowe noce z niego oglądało wystrzelone w niebo fajerwerki. W końcu, gdy dorosłem, zacząłem w nim widzieć historię, przez którą został tu postawiony. Dziś zamykam oczy i widzę schyłek wojny. Trzecia Rzesza chwieje się w posadach, a w Sawińskim lesie stacjonuje trzy brygady zmotoryzowane pierwszego Drezdeńskiego Korpusu Pancernego. W jednej z nich nasz główny bohater, który na wojnę ruszył jako ochotnik, by dać odwet za pięcioletnią okupację. Za dni, w których śmierć, łapanki, wywózki były codziennością. I mimo, że chwilę wcześniej założył własną rodzinę, postanowił wypełnić swój obowiązek wobec ojczyzny. Zachęcam raz jeszcze do subskrybowania kanału. Komentujcie, lajkujcie, dajcie znać, czy się podobało. Startujemy.
Mój pradziadek Stanisław Kochański, syn Michała i Marianny z domu Lewczuk, urodził się czternastego października tysiąc dziewięćset dwunastego roku w Wólce Kańskiej. Przed wojną przeprowadził się z Wólki Kańskiej do Chełma i pracował jako ogrodnik. W Chełmie poznał Katarzynę Materską, z którą w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku wziął ślub. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku urodziła mu się pierwsza córka Krystyna, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku druga córka o imieniu Barbara. To była moja babcia. W połowie czterdziestego czwartego roku zgłosił się na ochotnika do Wojska Polskiego i w stopniu szeregowego został przydzielony do pierwszej Brygady Piechoty Zmotoryzowanej pierwszego Drezdeńskiego Korpusu Pancernego. Przed pójściem na front od września czterdziestego czwartego roku do lutego czterdziestego piątego roku stacjonował w lesie obok Sawina, gdzie brał udział w budowie koszar, a także, e, szkoleniach i ćwiczeniach, po których został przydzielony do trzeciego Batalionu pierwszej Brygady Piechoty Zmotoryzowanej jako kierowca. Brał udział w operacji łużyckiej. dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na skutek nieprzemyślanych decyzji dowództwa drugiej Armii zginął pod Odernitz, pośmiertnie mianowany na stopień kaprala.
dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku rankiem niemiecki samolot zwiadowczy wzbija się w powietrze, by nadlecieć i zrobić zdjęcie lotnicze okolicy wsi Bachus. Dlaczego niemiecki samolot robi zdjęcie jakiejś wsi na terenie Polski? Otóż w okolicach tej wsi i większej miejscowości, mojej miejscowości Sawin, zostaje zlokalizowane radzieckie lotnisko. Dość duże lotnisko. Udało mi się dogrzebać do tego zdjęcia, za chwilę Wam go pokażę, ale posłuchajcie sami o tym lotnisku. W polach za mną ten równy teren, dokładnie tysiąc sto metrów długi i dwieście siedemdziesiąt metrów szeroki. Powstaje lotnisko, radzieckie lotnisko, zapewne do osłony tak dużej jednostki pancernej, która jest y, zlokalizowana niedaleko, trochę bardziej na stronę Sawina. Z tym radzieckim lotniskiem wiąże się bardzo ciekawa historia, ponieważ dla nas jako poszukiwaczy rozbiły się tu dwa Radzieckie samoloty. Samoloty były amerykańskie, ale w służbie radzieckiej. Były to Bele P trzydzieści dziewięć R Cobra. Wiem doskonale z opowieści, że jeden roztrzaskał się w pobliżu Jeziora Huteckiego i tam lokalni poszukiwacze wydobywali już części z tego samolotu. Wszystkich dziwiło, że były na nich napisy po angielsku, że były napisy U S Army. Dzisiaj z całą pewnością już mogę stwierdzić, że na pewno były to amerykańskie samoloty, tak jak wspomniałem, P trzydzieści dziewięć R Cobra. Drugi roztrzaskał się przy gruszy w stronę lasu. Ponoć kiedyś była tam grusza i tam spadł ten samolot. Ale może wspomnę jeszcze, dlaczego te samoloty spadły. Z nad lasu, od strony Sawina, pokazał się niemiecki samolot myśliwski, jak twierdzą świadkowie. Bardzo szybko przeleciał. Radzieckie dowództwo wydało rozkaz, by podnieść dwa samoloty, które miały stanąć do walki właśnie z tym niemieckim myśliwcem. I ten niemiecki myśliwiec oba te samoloty zestrzelił. Powiem więcej. Z tego samolotu, który miał zostać rozbity pod gruszą, pilot wyskoczył. Jednakże być może gdyby udawał nieżywego, leżał na ziemi, Niemiec nie zawróciłby. Pilot jednak szamotał się ze spadochronem. Niemiecki pilot zawrócił i serią z karabinów pokładowych zabił pilota. I ten właśnie drugi samolot wielu poszukiwało elementów, części, może jakichś większych po nich. Jednak ja dotarłem z pomocą wielu ludzi do pana Zamłynnego, który opowiedział mi taką historię, że ten samolot został rozebrany przez okolicznych mieszkańców, że pobierali oni z niego przeróżne części. Wiadomo, jak to w trakcie wojny nie było materiałów i budulcowych, i różnych narzędzi, w gospodarstwach brakowało tego i bardzo często stosowaną praktyką w Polsce było to, że takie wraki były rozbierane na części pierwsze i robiono z nich przeróżne, przeróżne rzeczy. I jedną z takich rzeczy udało mi się odkupić. Zobaczcie sami, jest to odrzucany zbiornik właśnie do Bella P trzydzieści dziewięć.
A to jest właśnie niemiecka mapa omawianego lotniska. Widać na niej doskonale samoloty B L P trzydzieści dziewięć i duży samolot Lisunow Li dwa, czyli przerobiony przez Sowietów na amerykańskiej licencji Douglas D C trzy. Mówię teraz o tym lotnisku dlatego, że powstało ono zanim z Berdyczowa do Sawina przeniesiono pierwszy drezdeński korpus pancerny. Więc lokalizacja lotniska jako osłona dla dużego zgrupowania pancernego ma kapitalne znaczenie. Od września Kochański zaczyna szkolenie właśnie w lasach w Sawinie. Wiele godzin spędzonych na rozmowach z jego wnukami i prawnukami, informacja o tym, że do Armii Wojska Polskiego zgłosił się na ochotnika, uświadomiła mi, jak bardzo okres wojny musiał dać mu w kość. Że już nie najmłodszy, bo trzydziestodwuletni Stanisław postanawia gonić wycofujących się Niemców, ryzykując przy tym utratę życia i rodziny aż za granicę Polski. Przyspieszone szkolenie wyglądało następująco. Od pierwszego do dziesiątego września szkolenie pojedynczego żołnierza i drużyny. Od jedenastego do dwudziestego września szkolenie na szczeblu plutonu. Od dwudziestego pierwszego do trzydziestego września szkolenie kompanii baterii. Od pierwszego do dziesiątego października zgrywanie batalionu, dywizjonu jako samodzielnych pododdziałów brygad. Od jedenastego do dwudziestego października szkolenie samodzielnych batalionów, dywizjonów, pułków i brygad. Od dwudziestego pierwszego do dwudziestego piątego października zajęcia na poziomie korpusu. Od dwudziestego szóstego do trzydziestego pierwszego października ugruntowanie zdobytych wiadomości, wyeliminowanie wszystkich niedociągnięć występujących podczas ćwiczeń. Pierwsza Brygada Piechoty Zmotoryzowanej otrzymuje swój sztandar, dar od mieszkańców Kołomyi i są już gotowi do walki. Lecz czekają na rozkazy i swoje pierwsze wozy bojowe. Oto, jak wspomina, to ostatni z żyjących żołnierzy korpusu, pułkownik Eugeniusz Praczuk.
No na pewno jeszcze są wśród Państwa e, mieszkańcy tej, tej, tej miejscowości, którzy pamiętają te czasy, albo ich dzieci, wnukowie, jak tutaj przebywaliśmy w latach czterdzieści cztery czterdzieści pięć. Tutaj na tym terenie stacjonowały w lasach pierwsza brygada zmechanizowana korpusu, druga, trzecia, w Zawadówce czwarta brygada. No, w Chełmie sztab korpusu. Ciężkie były to czasy, gdy społeczeństwo przeżyło okupację, która dała swoje piętno, zostawiła. Ciężko im tu było, nie tylko nam tu ciężko było, ale im również ten okres okupacji dał się we znaki. A mimo to, jak mogli, nam pomagali, bo przecież to była zima. Nie taka jak teraz zimy, że nie ma śniegu i mrozu. A w latach czterdzieści cztery czterdzieści pięć było porządnie. Mroziło, oprócz tego śniegu nie brakowało. Ćwiczenia żołnierzy korpusu odbywały się w śniegu powyżej kolan. Czekaliśmy na czołgi dosyć długo, dopiero przyszli na początku czterdziestego piątego roku, z czego bardzo cieszyliśmy się, bo mogliśmy wreszcie dać odwet za to wszystko, co Niemcy nam zrobili.
Szeregowy Stanisław Kochański rusza na front. Dowódcą jego pierwszej brygady piechoty zmotoryzowanej zostaje pułkownik Jan Iwańczura, doświadczony oficer Armii Czerwonej. Cała pierwsza brygada uzbrojona była w czterdzieści pięć C K M ów, sto dwadzieścia R K M ów, dwa tysiące sto osiemdziesiąt siedem pistoletów maszynowych typu P P S i P P S, czterysta siedemdziesiąt dziewięć karabinów typu Mosin, dziewięćdziesiąt jeden rusznic przeciwpancernych, trzydzieści moździerzy osiemdziesiąt dwa milimetry oraz sześć moździerzy sto dwadzieścia milimetrów, dwanaście armat czterdzieści pięć milimetrów i dwanaście dział siedemdziesiąt sześć milimetrów, siedem samochodów pancernych typu B A sześćdziesiąt cztery, dziesięć transporterów opancerzonych M K jeden, dziewięć przeciwlotniczych karabinów maszynowych typu D S Z K kalibru dwanaście i siedem dziesiątych milimetra, dwadzieścia siedem radiostacji.
Po wielu kilometrach przez Polskę Kochański i pierwszy Korpus Pancerny zostaje oddany pod dowództwo drugiej Armii Wojska Polskiego, a wraz z nią pod kierownictwo pierwszego Frontu Ukraińskiego. Przegrupowany korpus jako szybka i silna jednostka uderzeniowa ma wziąć udział w forsowaniu Nysy Łużyckiej. Wydawać by się mogło, że na ich kierunku na Budziszyn i Drezno nie ma wielkich przeszkód. Radzieckie dowództwo pierwszego Frontu Ukraińskiego popełnia jednak błąd i bardzo słabo rozpoznaje, a co gorsza lekceważy przeciwnika. szesnastego kwietnia korpus przeprawia się przez Nysę, a od siedemnastego do osiemnastego kwietnia forsuje kanał Neue Graben. Od dwudziestego kwietnia dostaje rozkaz, by jak najszybciej ruszyć na Drezno i właśnie tego dnia batalion Kochańskiego dostaje potężne uderzenie ze strony niemieckich sił pancernych. Dzisiaj rośnie tutaj stary las, zapewne w tym starym lesie, przed miejscowością Udernitz, przed właśnie którą jestem w tej chwili, kryła się pierwsza brygada piechoty zmotoryzowanej, w której służył pan świętej pamięci Stanisław Kochański. Pułkownik Jan Iwanczura, dowódca pierwszej brygady piechoty zmotoryzowanej, każe jednemu swojemu batalionowi piechoty zmotoryzowanej wyjść przed miasteczko, by zorientować się w sytuacji, by zobaczyć, czy nie ma żadnych sił niemieckich przed nimi, by oni mogli pójść dalej w kierunku Budziszyna, który znajduje się bezpośrednio za nami. Tam, gdzie stoi mój bus, za tymi wzgórkami jest miejscowość Bautzen, Budziszyn. Batalion pana Stanisława wychodzi naprzeciw i napotyka potężny atak ze strony niemieckiej. Niemcy w tym czasie kryją się właśnie w tamtym starym lesie, nadchodząc z południa i mając batalion pana Stanisława na otwartym terenie. Spójrzcie tylko, jak to dzisiaj wygląda. To jest otwarty teren. Gdy maszyny pana Stanisława wyjechały, były już właściwie bez szans. I tutaj właśnie swoją służbę i swoje życie zakończył nasz dzisiejszy bohater, pan Stanisław. Historia pana Stanisława Kochańskiego kończy się pod Udernitz. Ja swoją opowieść i podróż kończę na cmentarzu drugiej Armii Wojska Polskiego. Początki cmentarza sięgają tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. W trakcie jest on trzy razy przebudowywany. Podczas jednej z takich przebudów powstaje pomnik orła, którego widzicie właśnie na zdjęciu. Są tu tysiące grobów.
Pamiętajmy o tym, że podczas operacji budziszyńskiej ginie bez mała pięć tysięcy żołnierzy. Prawie trzy tysiące uznaje się za zaginionych. A z tych trzech tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć procent musimy zdawać sobie sprawę, że również to są żołnierze polegli. Ten cmentarz w latach dziewięćdziesiątych popada w ruinę. Lecz w dziewięćdziesiątym siódmym roku przystąpiono w końcu do jego modernizacji i do jego odnowy. To koniec części pierwszej. Dalsze losy pierwszego Drezdeńskiego Korpusu Pancernego oraz historię powstania pomnika z czołgiem upamiętniającym te wydarzenia usłyszycie już w kolejną niedzielę na kanale Krzysztof Fidler Podróże dla Pasji. Do znów.